Co tu tak?
Ja bym się wpierdolił i rzu rzucił smoka na site, zaplantował i spierdolił.
Ale dźwięk.
I, po, wróci, i wrócił na spawna.
Dobra, zrobimy tak.
Kto, kto przeżyje, ten wygrywa.
Dobra.
Cicho.
<laughs> Ale wszyscy muszą być na site.
Dobra.
<laughs>
A, a bo poszedł w drugą stronę.
Okej, ja tu zrobię fejka na B. Biegnę do was.
O matko.
Burze chyba. Kto zabije, ma dodatkowe punkty.
Kurwa, Cinek, już zebrałeś dwa.
O, bo zabił i se dodał zasady.
No.
<laughs>
Ej, bo tam był na sajcie.
Ej, ja tu...
<laughs>
Ja nie wiem jak. A to jest co?
Co on tu robił?
A skąd oni mogą nas tu ten? Nie rozumiem nic.
Nie wiem, Mace'a robię.
To jeden jest gdzieś.
<laughs>
Cinek se dodał zasady.
Ała, ała. Kurwa i tak.
Cinek do domu idzie.
Co za muzyka leci? Aha.
E, defuję. Znaczy nie.
Gdzieś, kurwa, ale flash. Gdzieś jest tu.
Spierdala.
W tym tunelu albo coś.
To trup.
I Gabryś idzie.
No.
Dobra.
Daj go, Cinek. Jebaj go.
No.
Dobrze.
Tam se tak fajnie chłopek siedzi.